Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. W Jeremiasza dwadzieścia dziewięć mamy werset, który myślę, że większość chrześcijan zna. On jest dosyć często cytowany, dosyć często się go przytacza. I chciałabym go tutaj również zacytować, ale chciałabym też pokazać kilka wersetów później. Gdyż ja znam myśli, które mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o utrapieniu, aby zapewnić wam koniec, jakiego oczekujecie. Wtedy będziecie mnie wzywać, pójdziecie i będziecie modlić się do mnie, a ja was wysłucham. Będziecie mnie szukać i znajdziecie mnie, gdy będziecie szukać całym swym sercem. Bóg obiecuje nam, że jeżeli będziemy Go szukać, jeżeli naprawdę chcemy Go odnaleźć, jeżeli naprawdę chcemy mieć z Nim relację, to ją znajdziemy, to znajdziemy to połączenie z Nim. Jesteśmy w stanie Go usłyszeć, jesteśmy w stanie być z Nim w bliskiej relacji. Ale tak jak w tym fragmencie tutaj i tak jak w wielu innych, widzimy, że to jest bardzo dużo też po naszej stronie. My musimy naprawdę chcieć tego, my naprawdę musimy starać się o to. Nasze życie zaczyna się zmieniać się tak naprawdę wtedy, kiedy naprawdę chcemy mieć z Nim tą relację, kiedy naprawdę za tym podążamy. W Marka jeden czytamy o tym, w jaki sposób nauczał Jezus. I zdumiewali się Jego nauką, uczył ich bowiem jak ten, który ma moc, a nie jak uczeni w piśmie. Myślę, że jednym z powodów, dla których Jezus nauczał z mocą Pisma, było to, że On po prostu dobrze znał swojego Ojca. I to może mieć każdy z nas. Każdy z nas może dobrze poznawać Boga. Wiadomo, nigdy nie będziemy jak Jezus, ale możemy mieć w sobie Ducha Świętego, którego miał On, i możemy bardzo dobrze Go poznać. Możemy w niesamowity sposób doświadczać Bożej mocy, jeżeli naprawdę chcemy mieć z Nim relację, jeżeli o tę relację dbamy, jeżeli to On jest najważniejszy w naszym życiu. Bóg naprawdę ma dla Ciebie dobre rzeczy. Bóg naprawdę chce Cię prowadzić w niesamowite miejsca. Czasami ta droga jest trudna, czasami Bóg najpierw przeprowadza nas przez pewną pustynię, przez coś nieprzyjemnego, zanim dojdziemy tam, gdzie marzymy, żeby dojść. Te pustynie są konieczne. To nie oznacza, że Bóg chce, żebyśmy całe życie byli na pustyni. To nie oznacza, że to jest to, co dla nas przygotował już na zawsze. Ale, ale te pustynie dają nam niesamowitą możliwość tego, żebyśmy naprawdę przybliżyli się tak naprawdę do Boga. Jeżeli jesteśmy w stanie Go kochać w tych miejscach trudnych, w tych miejscach, w których nie do końca czasami chcemy być, to będzie nam łatwiej potem w tych miejscach lepszych. To w tych trudnych miejscach jesteśmy w stanie zapuścić mocno korzenie w Bogu. To w tych trudnych momentach jesteśmy w stanie naprawdę przybliżyć się do Niego i przytulić mocno. To w tych trudnych momentach często łatwiej nam Go szukać. A to szukanie jest bardzo ważne, ponieważ to jest ten element, który musimy wykonać my. Ta chęć poznania Go i ta nasza prywatna relacja z Nim jest Jest po naszej stronie, to jest nasza odpowiedzialność. Możemy otaczać się ludźmi, którzy doskonale Go znają i którzy mogą nam wiele o Nim powiedzieć, ale to nie jest nasza relacja z Nim. Jeżeli chcemy kogoś bardzo blisko poznać, to chcemy się z Nim umówić na kawę, chcemy z Nim porozmawiać, chcemy Mu zadawać masę pytań, chcemy Go znać prywatnie. Nawet jeżeli znamy masę osób, które Go znają, znają tą osobę na przykład i one opowiadają nam o tej osobie i nawet jeśli opowiadają same prawdziwe rzeczy, to dalej nie znamy tej osoby. Znamy tylko ludzi, którzy dobrze znają tą osobę. I tak samo jest z Bogiem. Jeżeli chcesz zobaczyć Jego takie prawdziwe, realne działanie w swoim życiu, jeżeli naprawdę chcesz z Nim być, jeżeli naprawdę dbasz o tą relację, chcesz jej, chcesz z Nim przebywać, chcesz czytać Jego słowo, chcesz uczyć się od Niego, chcesz być Mu posłuszna, posłuszny, to On będzie mógł wpływać na twoje życie i Jego myśli o tobie będą zawsze dobre. Będzie prowadził cię na zielone pastwiska, będzie mógł dbać o ciebie w niesamowity sposób. Czasami ta droga na zielone pastwiska nie jest przyjemna, ale Bóg naprawdę ma dobre myśli o nas. Gdy On widzi, że naprawdę chcemy z Nim spędzać czas, gdy On widzi, że naprawdę chcemy relacji z Nim i to jest u nas na pierwszym miejscu, to to zawsze będzie przynosić dobre owoce. Takich obietnic w Biblii mamy masę. Obietnic tego, że jeżeli Jego postawimy na pierwszym miejscu, ta relacja będzie najważniejsza, to On we wszystkim innym nam pomoże. I to nie oznacza oczywiście, że wszystko zawsze będzie układać się tak, jak sobie my wymyślimy, ale możemy mieć pewność, że On zawsze będzie przy nas i zawsze będzie nas prowadził. I czasami może nam się wydawać, że nie odpowiada na nasze modlitwy od razu, że może ignoruje część z tych modlitw, ale to, co ja widzę w swoim życiu, to, że Bóg dba o mnie i troszczy się o mnie. I jeżeli proszę o coś, co jest zgodne z Jego wolą, o coś, co jest dla mnie też często po prostu ważne, to widzę, że On zawsze odpowiada. I czasami jest tak, że muszę na to trochę poczekać, żeby zobaczyć tę odpowiedź. A czasami jest tak, że wydaje się, że Bóg totalnie mnie zignorował, a okazuje się później, że po prostu miał znacznie lepszy plan niż ja miałam. Bóg zaskakuje mnie swoją niesamowitą dobrocią i tym, w jaki sposób, niesamowity sposób potrafi się o mnie zatroszczyć. I to, co też ostatnio widzę, to, że czasami jest tak, że wydaje mi się już do ostatniej chwili, że Bóg totalnie mnie zignorował albo że po prostu może jego odpowiedzią na tą modlitwę było nie. Ale, ale kiedy dalej postanawiam mu ufać i stwierdzam, okej, Panie Boże, skoro tak ma nie być, to trudno, mogę iść z tym dalej, dalej Ci ufam, dalej chcę z Tobą kroczyć. Najwyraźniej to nie było to, co miało być. Ufam, że to, co Ty robisz, jest najlepsze, więc jeżeli tego nie zrobiłeś, to tak najwyraźniej miało być. To bardzo często potem okazuje się, że Bóg tak naprawdę właśnie przygotował zupełnie inny plan, który Który dokładnie odpowiadał na moją modlitwę, który dokładnie odpowiadał na to, o co się modliłam, tylko w zupełnie inny sposób i troszkę później niż myślałam, ale w niesamowity sposób pokazując mi swoją miłość. Nie poddawajmy się w tej relacji z Bogiem, nie poddawajmy się w tej miłości do Niego, bo On naprawdę ma dobre myśli o nas i naprawdę nas kocha i naprawdę chce z nami być. Jeżeli będziemy Mu ufać w każdej jednej rzeczy, nawet jeśli pewne rzeczy będą się spóźniać, nawet jeśli nie wszystko będzie się nam wydawać tak, jak myśleliśmy, że ma być, to ufajmy Mu pomimo wszystko, bądźmy z Nim pomimo wszystko, a naprawdę zobaczymy jego, to, te owoce, zobaczymy tą Jego miłość względem nas, także w tych rzeczach, w których właśnie będzie odpowiadał. Wierzę, że każdy z nas będzie miał naprawdę niesamowite świadectwa, jeżeli zaufa Bogu i nie podda się wtedy, kiedy nie wszystko czasami wydaje się, że idzie po naszej myśli. Bo może nie iść po naszej myśli, ale jeżeli idzie po myśli Boga, to to naprawdę jest dla nas najlepsza możliwa opcja. Dziękuję Ci za dziś. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz. Życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem. Do zobaczenia.